Siema, to nie ściema, a kolejny odcinek z Call of Duty Vanguard. Zobaczmy, co w tym odcinku nas czeka. Jesteśmy na pustyni, tak ku
Masz farta. Już miałem się odegrać.
Zamknij się, Des, nigdy mnie w niczym nie pokonałeś.
przypomnieniu.
Co? Nie wkręcaj mnie!
No niestety, nie dałeś rady. Dobra.
Ładunki są gotowe?
Sami je podłożyliśmy. Ser.
No.
Na stanowiska! Musimy zgrać to w czasie. Musicie się skupić.
Widzimy cele.
Teraz cisza.
Chwila, co jedzie na przedzie?
Kazałem być cicho. A! Sam się tym zajmę. Dzięki.
Ser, pierwsza skała to znacznik.
Tak, wiem to.
To czołg.
<laughs> Bystry jesteś, synu.
Ten ma za gruby pancerz. Ładunki są za słabe.
Cholera.
W gąsienicy, tylko tak możemy go zatrzymać.
Muszę się skupić.
Ser, trzeba uszkodzić napęd!
Chwila, nie!
No idiota.
Rozproszyłeś mnie!
No debil.
Myślą, że to mina.
No i nie.
Lukas! Zdołasz wrzucić granat do środka tego czołgu?
Oj, oj.
Kryć się!
Chyba tak.
O, pięknie, stary!
Walka do ataku!
Dobry, fajny karabin znowu. Podoba mi się. Dawaj granatę, no. Patrz. Dobra. Poszli. Ciach. I ciach. I granaciki. Moja ulubiona broń w tej grze. Wow. Oj, nie mam granatów już. Przejdź, przejdź, przejdź. Pora znowu na granaty. Wow. Żyję. Jeszcze żyję.
Na wzgórze, stary!
Dobra.
Widzieliście to?
No, nie ma więcej granatów. Chodźcie tu.
Rozwal to cholerstwo!
No nie no. To tak nie może być. Lecimy z tematem.
Ale powiem wam, że chyba w końcu gra przestała cyrkować i udawać film.
Sprawdzić wozy! Albo ich szczątki.
Lukas, ty sprawdź ten na końcu!
No sprawdzam, sprawdzam. Tutaj typ wyskoczy. <laughs> Jak mu w garnek walnął, oj.
Jest kolejny wóz! Dostał w opony. Daleko nie zajedzie.
To miała być prosta zasadzka, a połowa zapasów poszła z dymem.
Ser, w dole jest jeszcze jeden wóz.
Weźcie szczury i to sprawdźcie, Jacobs.
Chodźmy!
Dobrze węszycie w tym brudzie.
No nie można tak. Weźcie szczury.
A po wszystkim wracajcie do obozu!
On żartuje? To zajmie całą noc.
Ruszaj, szeregowy!
Daleko nie zajechali.
Oj, oj. Kapitan idiota.
Czekaj, jeden wciąż żyje.
Naprawimy to! Dobranoc, Szwabie.
Ej, no mógł nam coś powiedzieć.
Miało być ich więcej. Jeden trup w wozie, drugi musiał gdzieś uciec.
To go znajdźmy. Świeża krew. Mamy trop.
Dobry pomysł, Jacobs.
Szeregowy, nie jesteśmy na ty.
Jestem Des, a to Lukas. I głęboko w dupie mamy twoją rangę. Wiemy o tobie wszystko, Jacobs.
<laughs>
Słyszycie to?
Kurde, rangi na wojnie.
Do kogo on krzyczy?
Tędy.
Tu jest cały obóz.
Ej, tego nie mamy na mapach.
Kryć się! Nic tu nie wskuramy. Poradzimy sobie. Oszalałeś?
Masz mnie i Lukasa.
Kurde, dziwna broń zasłania dużo ekranu.
Na ziemię! Nie mogą cię zobaczyć!
Idziemy no spokojnie.
Lukas, przygotuj granat! Zrób żwawą pobudkę!
No dobra.
Dobra, no to jazda!
No, z pistoletem jestem jeszcze szybszy. Dobra.
Cholera! Wystrzelili flarę!
Moja kolej. Padnij, padnij, żołnierzu. Zaraz przejmujemy ten RKM. Dawaj go. No strzelaj.
Co ten RKM taki słaby? Ej, no padłem. Mogłem jeszcze poleżeć trochę.
Słyszycie to?
Helpa, helpa.
Do kogo on krzyczy?
Ojoj. Dobra.
Ej, tego nie mamy na mapach. Nic tu nie wskuramy. Poradzimy sobie. Oszalałeś?
Czemu to tak szybko wybuchło? Dobra. Wow. Dobra, przebiegamy. Snajper. Oj, oj. Tego nie wolno tak robić szybko. Po prostu.
Cholera, wystrzelili flarę!
No dobra. Biegniemy w końcu w dobrą stronę. No nie podniósł jeszcze tej amunicji, nie? Fuck. Jeden strzał. I od razu spokój. Wow, wow. Ej, no nie! Z której strony? Dobra. Przebiegłem, żyję. Jakimś sposobem. Dobra. Jeszcze żyję. Dobra. Przebiegamy. Na górę.
Nie trzeba mieć snajperki, żeby strzelać na daleko.
Próbują manewrować!
Dobra, co on tu ma?
Wroga piechota!
Pokaż to.
Tak się wygrywa wojny!
Odpalili flarę!
Noże do rzucania.
Nikt jej nie widział.
Dobrze.
Super.
Przeszukamy teren. I spadamy.
No mamy jakieś plany nawet. Dobra, co to tam mamy?
Ej, znalazłem coś. Znasz niemiecki?
Trochę.
Ta, pewnie, że zna.
Jeden z oficerów Rommla zatrzymał się tu, jadąc do jakiejś bazy.
A kto by niemieckiego nie znał? Pewnie.
Nie wiem jakiej, nie poznaję niektórych symboli.
Lepiej to sprawdźmy.
Szwabska flara na niebie. Ściągają wsparcie. Nie, wracajmy do bazy i zdajmy raport.
I co mu powiemy? Nie wiemy, co to za baza. Nie jesteśmy amatorami, Jacobs.
No, Jacobs.
Dobra. Zróbmy zwiat. Tym razem może idźmy po cichu.
Zróbmy zwiadzik. No dobra. Z przyjemnością.
Lukas, idziesz czy nie?
Z tłumikiem.
Ta droga prowadzi prosto do obozu.
Gitara. Do ruin.
Prosto do tych szwabów.
Zejdźcie z drogi, zanim nas zobaczą! Biegiem do ruin!
No dobra.
Chyba widzieli flarę. Ten blask na horyzoncie to pewnie niemiecki obóz.
Nie wracajmy na drogę. Przejdźmy przez pustynię.
Szczerze mówiąc, jak wchodziłem przez te drzwi, to się wydawało to jakby słońce, nie? Tutaj o, w sensie. Zesrane czołgi. No dobra, chodźmy.
Kryć się szybko! Nie atakować! Kurwa. Teraz szukają nas wszyscy Niemcy w okolicy.
O, o. Czy ty mi przerwałeś?
Vorwärts!
Przecież nie żyjesz. Walczę.
Ich hab sie im Visier!
Po to gram w tą grę, żeby walczyć. Najlepsze, oni nie wiedzą do końca, gdzie ja jestem cały czas.
Sie sind aus der Deckung!
Mogliśmy to się przekraść, ale po co się przekradać? Dobra. Leżą, fajnie. Podoba mi się to.
Kurwa, kolejny czołg!
Achtung, Granate!
Hej, chaos? Chaos to ja ci dam zaraz.
Sie sind aus der Deckung!
No to się przekradliśmy.
Nie możemy się... Możemy tu zostać.
Co?
Musimy iść dalej.
No tak, idziemy. To wy tam siedzicie za mną.
Kolejny konwój. W nogi!
Ilu już zabiliście? No ja z jakichś 30.
Tędy.
O, na kuckach, dobra.
Stać! Niech sobie przejdą.
Dobra.
Bywają, musi to być coś ważnego.
Przejdą. Puść mnie, głupia gro. Do przodu.
Jazda!
Na pewno idziesz w dobrą stronę?
To jedyna możliwość, ty głąbie.
Dość tego, Des. To nie są żarty. Muszę się napić.
Jak ja nie lubię takiego blokowania.
Pogadaj z Hansem, zawsze coś ma.
Idzie przed tobą postać i nie możesz przejść.
Co? Nigdy się nie podzielił swoją flaszeczką?
Na pewno trochę mu zostało, przecież to cienias.
Jeżeli dorwę kiedyś tę jego flaszkę, <laughs> to dam wam łyka. Stójcie! Przed nami świat!
Wow, ale ty jesteś normalnie. Dorwiesz flaszkę, dodasz do młyka, a resztę sam wychlejesz.
Wygląda na obóz Niemców.
No. Nawet śmierdzi na obóz Niemców. No okej.
Gdzie są wszyscy?
Pewnie właśnie nas szukają.
Czekaj, co to jest?
O, mniejsza z tym.
Ładunki C4. Ej, a gdzie noże? Ja miałem noże, mogłem rzucać. Ładna tabelka.
Patrz tylko. Ten gość po lewej to chyba Rommel.
Kim jest ten goguś?
Poważnie?
Szukamy informacji.
Za to Des szuka piątej klepki.
Boki zrywać. Zbieraj papiery. Wiesz, co ja widzę? Mnóstwo gówna, które może jebnąć. No i co powinniśmy z tym zrobić?
Cóż.
Wysadzić.
Rozpierdolmy to w drobny mak.
No, dokładnie.
Mamy tu sporo celu. Po lewej park maszyn. Obok skład amunicji. Po prawej magazyn paliwa. Można go spalić.
Ha. Tylko szkoda, że moje nożyki się gdzieś straciły w tłumie. No dobra, mamy to. Więcej tych dynamitów. No dobra, chodźmy. Kar. No nie no, może spróbujemy tak trochę po cichu.
Nie powinni się... Oczywiście. Uhu, podoba mi się to. Dobra, co miałem wysadzić? Ej, a nie mogę w czołg wsiąść po prostu. O, o. No dobra.
Zniszcz tę wieżę!
Co jeszcze tu byś chciał? No dobra, niech wybucha. Ej, to, co to jest za karabin znowu? No nie. Dobra. Huh. Fajnie. To lubię.
Rozwalę to od środka!
O, o. Kabum? Ciekawe, czy mocno walnie. Wow. Tak coś czułem, że nie zdążę wybiec. <laughs> Nie ma tak jak podłożyć dynamit i jeszcze sobie ammo zbierać, nie? No dobra, wybuchaj. 3, 2, 1, no. 0, wchodzę. 1, drugi, trzeci, czwarty. Ty miałeś ammo. Dobra. Ej, ta gra niekiedy mnie przerażasz. Dobra.
I rąbać to. Wybiegnijmy stąd po prostu.
Kryć się, kryć się!
Czy właśnie mi wybuchła beczka w twarz? O kurde. No nie. Jakby nie ta beczka, to by było wszystko spoko. Dobra, nic, jeszcze raz. Nie lubię tak lamić gry. Aż wstyd. Dobra, wjeżdżamy jeszcze raz. Ale coś czuję, że jakby dało się jak w multiku normalnie, w Warzone takim przykładowym, to ta gra by była dużo za prosta, nie? Po prostu brakowałoby jej poziomu takiego. Za szybko by ją wszyscy mogli przejść.
Kryć się, kryć się!
Pięknie, Luka! Został tylko magazyn paliwa i czołg! Wrogie posiłki!
Ej, no przecież już to wysadziłem tam.
Ciężarówki!
Co wy chcecie?
Rozwalić te wozy!
Ten w ogóle koło mnie stoi metr i mnie nie trafia. Dobra. Musicie mi napisać swoją opinię do Vanguarda w komentarzu koniecznie. Bo ja ogólnie rozumiem, że wszystko wszystkim, ale no nie wiem, ja mam takie mieszane odczucie, że tak powiem. Z jednej strony fajne, jest za co chwalić tą grę na pewno, ale dużo rzeczy tu brakuje. Dużo rzeczy trzeba by było jeszcze dopracować. No jeszcze tam coś trzeba wysadzać. Masakra.
Musisz to rozwalić od środka!
Tak? Co ty nie powiesz? Zejdziesz mi z granatów, gościu. Dobra, nie mogę tego wziąć. Dobra, jeszcze. <laughs> A ci se stoją tutaj jakby nigdy nic.
Spadaj z tym. Uspokój się. No i mamy, oczywiście. W miejscach nieprzeznaczonych do wysadzania są materiały łatwo wybuchowe, nie? Łatwopalne i wybuchowe.
Jazda, jazda!
Masakra.
Pięknie, stary! Rozwal czołg, Lukas!
Wszystko im tu wysadzę, spokojnie.
Schmeiß eine Granate!
Tak? Ja ci dam szmajzę eine granata. Ja szmajzę eine C4, kurde.
Przeładowuję! Zrozumiano!
Wir haben irgendwas vor.
No dobra, chłopaki. Wszystko płonie, tak jak chcieliście.
Kurwa, to było piękne, Lukas!
No.
Chwila! Słyszycie to?
Samolot. Przypał.
To samolot! Kryć się! Potrzebujesz większej siły ognia!
No dobra, ale...
Wal do niego, póki wciąż nas szuka!
Słaba ta siła ognia. Szczerze mówiąc.
Widzę go! Znowu zawraca!
Nie no, dobra. Chodź tu.
Ognia dalej! Niezły strzał, Lukas! Szlak! Jedzie więcej szkopów!
Oj, oj. No oczywiście. Teraz mi się ammo musiało skończyć. Kurde, muzyka, jakbyśmy mieli zaraz zginąć. Ammo, dawaj. Ja, erwischt.
Wraca Sztukas! Uwaga!
No dobra.
Rozkaz!
Co rozkaz? A, samolot.
Powiem wam odważny, mi by się samolot jarał, to nie wiem, czy bym do niego, czy bym nim dalej latał i wracał
Robi kolejny nalot! Rozwalić go!
na pole walki.
Idzie Lukas! Strzelaj dalej!
No, tylko RKM by się jakiś przydał.
Teraz! Ognia!
Cicho. Kolejny karabin. Bez normalnej amunicji.
Kolejna ciężarówka jedzie po pasie!
Dobra, weźmy sobie tą. I jeszcze się zderzyli tymi ciężarówkami. Wow! Co to było?
Wraca Sztukas! Uwaga!
Dobra, ile mamy tego odcinka? 26 minut. Dobra, spróbujemy jeszcze. Takie no. Misja po prostu full relative. Czy jak to powiedzieć?
Robi kolejny nalot! Rozwalić go!
Tu przyjadą ciężarówki. A w sumie, dobra, to sobie mógłbym rzucić później. Lecisz w końcu? Już? I czekajcie, bo ja to mogę zmieniać, dobra. No nie no, tak się nie da.
Skopy! Jadą pasem startowym!
Co im wpadło do głowy, żeby taką misję zrobić w tej grze?
Walczę o życie, dobra. Wygrałem życie. A samolot je właśnie przegrał.
Sztukas uszkodzony!
Samolot przegrał swoją szansę. Okej. Jeszcze raz przyleci, tak? Na pewno.
Nadlatuje!
No dawaj. Dawaj, już się nie mogę doczekać. Tu jestem, tu.
Zobaczcie, skurwysyny! Dostał w dziób!
Dobra. W końcu. No nieźle. Długo latał, jak zdążyli stamtąd wyjść.
U wybrzeży Libii Włoskiej pewien australijski szeregowiec z grupą szczurów zalazł Romlowi za skórę. Zasłużyli tym na medal, a być może nawet na szacunek. Hams miał inne zdanie i w nagrodę trafili do aresztu. Ale Richterowi zależało na Romlu i jego związkach z Freisingerem. Ten głupiec słuchał Lukasa tak długo, jak tego chcieliśmy.
No. I w ten piękny sposób kończymy ten odcinek, także życzę wam powodzonka i miłego dzionka. No i na razie na gazie. Hejo.